Dzień dobry kochani, cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy testować rzeczy z DM. Ostatnio dostałam w paczce właśnie kilka rzeczy do makijażu i dzisiaj sobie przetestujemy te rzeczy, zobaczymy, jak działają. Mam zalotkę, mam rzęsy, mam tusze różne. Także zrobimy sobie po prostu wspólnie makijaż. Weźcie sobie coś pysznego do picia. Ja mam herbatkę zieloną z imbirem i lecimy z tym makijażem. Zacznę sobie od płatków <laughs> pod oczy. Lubię te z Balei, bo one są przystępne cenowo i zawsze jak byłam w Niemczech, to sobie, czy właśnie w Austrii, to sobie kupowałam na zapas, bo one są też w bardzo, bardzo dobrych cenach i podoba mi się to, że są hydrożelowe. Tu mam akurat z kwasem hialuronowym i z wodą z kaktusa. To, że są w takim kształcie, sprawia, że one tak fajnie się wsysają. Bardzo podobne ma u nas płatki Perfekta. Także płateczki. Uuu, jak przyjemnie. I zajmiemy się oczami. Zacznę sobie może od tej paletki właśnie z Trend It Up z DM-u. I paletka wygląda tak. Taka, wiecie, niby teoretycznie idealna na jesień. Zaraz zobaczymy, jak będzie wyglądała na moim oku. I zaczynam od odrobiny korektora Start jako baza. Korektor też może być fajną bazą pod cień. Tutaj mam akurat resztkę, więc chcę go zużyć do końca. I teraz zrobię sobie bardzo prosty, ale dosyć jasny makijaż, ponieważ może użyję tych trzech kolorów, może czterech, ponieważ chcę zrobić sobie tą ciemnozieloną kreskę, którą również tutaj dostałam, ten eyeliner, także ten makijaż będzie naprawdę taki podstawowy. I palcem nakładam żółty, błyszczący, taki złoty, błyszczący cień. Cienie są przyzwoitej jakości, może to nie jest jakiś pigment, wiecie, nie wiadomo jaki, ale są ok. Jak na markę drogeryjną są całkiem w porządku. Dosyć suche, ale nieźle się blendują. Także to były cienie. Lecimy w takim razie z linerami, z kredkami. I mam tu liner i kredkę w takim pięknym, ciemnozielonym kolorze. Tak wygląda liner. Piękny kolor, bo to jest coś taki ciemnozielony, taki forest green. A kredka jest taka bardziej metaliczna, jak widzicie. Także użyję sobie dzisiaj, na razie użyję sobie linera i zobaczymy, jak będzie wyglądał, jaki efekt da i czy zastygnie ładnie. Statement lining się nazywa. Piękny, bo ma w sobie odrobinę niebieskiego. To jest taki ciemny turkus, ciemny taki turkus, ale pięknie, gładko się maluje. Bardzo gładko, szybciutko. Na oku jest troszeczkę jaśniejszy, niż się spodziewałam. Taki efekt chciałam uzyskać. Pięknie wygląda, bardzo gładko się maluje, nic się, słuchajcie, nie kawali, nie zbiera w zmarszczkach. Świetny produkt. Robię drugą kreskę, ale mi się ta kreska podoba, powiem Wam, że jest super. Spróbuję teraz zalotki z Ebelin, czyli z tej serii akcesoriów. Tutaj jest dodatkowa wkładka. Akcesoriów właśnie z DM-u. Lecimy z zalotką.
Okej, bardzo fajna zalotka, już widzę, jakościowo jest spoko. Jest cieńsza, ale jest taka bardzo wytrzymała. Bardzo fajna zalotka. Spoko. I tusze, słuchajcie, i tusze. Mam tu w ogóle coś takiego. To jest serum na noc. To jest taka Overnight Caffeine Serum, czyli serum z kofeiną. Tak wygląda i to sobie zostawię jednak na noc, bo nie chcę teraz używać. Użyję sobie za to dwóch tuszów i zobaczymy, który jest fajniejszy. Mam taki żółty, który jest Glamorous Volume z Alverde, z olejem jojoba. Tak wygląda szczoteczka. Taka wywinięta, a na końcu grubsza, taka trochę inna. Zobaczymy, jaką da objętość. A druga jest Lash Heaven Extreme Volume, szczoteczka, którą najbardziej lubię, z Trend It Up DM. Także lecimy i porównamy sobie jedno oczko i drugie. Ten efekt mi zdecydowanie odpowiada. To jest taki efekt, jak właśnie dają te maskary, których najczęściej używam. Oczywiście tutaj można dołożyć warstwę, ale póki co maskara jest bardzo rzadka. No i zobaczmy, jak będzie z tą maskarą pogrubiającą. Uuu, też fajny efekt. Dobre mają te tusze. Ta trochę bardzo drapie mnie w oko. Nie przepadam za tymi szczoteczkami. Trzeba tutaj uważać, żeby nie za blisko. I trochę się odbija u mnie, bo nie umiem jej dobrze użyć. Trochę drapie w oko. Jakbym miała wybrać, to zdecydowanie tamtą, ale efekt daje podobny. Ta jest rzadsza, zdecydowanie rzadsza, także niech sobie to przeschnie. I o, ta też się troszeczkę odbiła. Wytrę to i do Was wracam. I teraz mam jeszcze z DM-u rzęsy. Mam cały taki zestaw, to są rzęsy Big Lash Love, ale myślę, że zostawię je na inną okazję. I mam jeszcze kępki. Kępki wyglądają tak. I to są singles, tak się nazywają. Big Lash Love Extra Schnell Auffüllen. Nie mamy w środku, a nie mamy klej. Tylko tych kępek nie jest za dużo. One są, wiadomo, wielokrotnego użytku. Na górze mamy krótsze, na dole dłuższe. Także tak sobie je przykleję w ten sposób. I używam oczywiście mojego kleju Duo. Jak zawsze biorę trochę na rękę i bezpośrednio z ręki maczam sobie końcóweczkę i przyklejam kępkę. I tak na każde oko myślę przykleję po 3 kępki, mniej więcej 3-4 może. Może 4. W ten sposób. Nie widać ich jakoś bardzo, ale lekkie zagęszczenie jest. Nie są strasznie, strasznie długie. Może jeszcze z przodu przykleję sobie jedną krótszą kępkę, żeby zagęścić jeszcze bardziej efekt. Czyli po 5 kępek razem. I robię na drugim oku. I tak wygląda efekt. Moim zdaniem oko wygląda świetnie, także nie trzeba wielu kępek, żeby uzyskać efekt takich pełnych, pięknych rzęs. Zanim zdejmę płatki, zrobię sobie jeszcze brwi, bo mam tutaj dwa ciekawe produkty do brwi. Mam taki żel z taką dziwną szczoteczką. Zobaczymy. On jest chyba w kolorze blond, wydaje mi się tak, 01. I mam też po prostu kredkę do brwi, więc dzisiaj brwi będą dosyć jasne. Zacznę sobie od tego żelu. I tutaj właśnie ta końcówka, o, nie mogę zdjąć. I ta końcówka służy do przeczesywania brwi. Powiem Wam, że tak dosyć dokładnie można je przeczesać, czy właśnie rzęsy rozczesać. Bardzo fajna, fajna podwójna szczoteczka, ale ja skupię się właśnie na żelu. Zobaczymy, czy utrwala, czy nie.
No powiem Wam, że żel ma w sobie sporo koloru. Więc jak macie gęste brwi, to może Wam pięknie je pokolorować i pomóc trochę ułożyć. No, spoko. I kolor? Bardzo fajnie. I niech to sobie przeschnie. Ja teraz ściągam płateczki. No i wydaje mi się, że fajnie się ten płyn wchłonął. Skóra wygląda dobrze, jest nawilżona. No, jest ok. Teraz wypełnię sobie moje brwi właśnie tą kredką w tym samym kolorze. Podoba mi się, że to jest jasny kolor. Ostatnio ciągle miałam ciemne brwi, więc tym razem coś innego. Kredka jest niesamowicie woskowa, więc fajnie skleja włosy. Ma dużo pigmentu. Myślę, że brwi wyglądają naprawdę spoko. Dobra, słuchajcie, zostawię, bo ja mogę tak równać, równać i równać. Ale podobają mi się takie jaśniejsze brwi. Także to sobie wypróbuję, słuchajcie, na pewno na noc i zobaczę, jak będzie mi się sprawdzało. Teraz nie mam nic tutaj do twarzy już, ale jak będę w DM-ie, na pewno sobie coś kupię. Natomiast co chcę dzisiaj użyć, to ten krem BB w kolorze 03. Zobaczymy, czy będzie odpowiedni dla mnie, czy nie. Zobaczę, jak ten kolor, bo do tej pory używałam 02. I słuchajcie, używam płaskiego pędzelka. Ten kolor jest taki bardziej złoty, oliwkowy, ale zobaczymy. I pod oczy wędruje ten oto korektor. On jest w kolorze Light Neutral. No i chcę go właśnie skończyć już. <laughs> Sama resztka mi została. Jest dosyć ciemny, to nie jest, znaczy, że ciemny, on jest taki łososiowy. To nie jest bardzo jasny produkt, ale pięknie kryje, daje efekt takiego Photoshopa. No i zaraz z pudrem to w ogóle będzie efekt, wiecie, idealny pod okiem. Telefon mi zadzwonił i wypadłam po prostu z rytmu, ale zdążyłam nałożyć korektor. Nasz puder oczywiście. Jestem tak zadowolona, że uzyskuję pozytywne dalej recenzje. Coraz więcej z Was nagrywa rolki, swoje reakcje na ten puder. Jestem tak wdzięczna, po prostu jestem wdzięczna każdej z Was, każdemu z Was, że poświęcacie swoją chwilę, poświęcacie swoje zasoby swojego portfela, żeby kupić, żeby przetestować i widzicie, efekt jest wspaniały. Faktycznie dla wielu osób on jest za żółty czy za pomarańczowy, jeżeli chodzi o całą twarz czy okolice nosa. Ja też nakładam go tylko teraz już raczej wokół, właśnie w tej strefie, w strefie łez, tutaj wiecie, pod okiem, ewentualnie tutaj troszeczkę, ale na całą twarz też nakładam go tylko jak mam taki bardziej różowy podkład, żeby nie zrobić się cała taka pomarańczowa, wiecie, o co chodzi. O, ale efekt jest po prostu takiego fajnego rozjaśnienia. Wiecie, on może nie ma takiego rozjaśniacza w sobie, że będziecie mieć białą pandę, ale takie, przez to, że takie jest wygładzenie, jest też rozświetlenie. Piękny jest. I na twarz wędruje Sugar Powder, który też fajnie wygląda pod okiem, ale szczerze mówiąc nasz bardziej mi się podoba pod okiem. Ten lubię na twarz.
A na policzki Benefit Hoola i pędzel z Fenty, który fajny jest do konturowania. Ominęło Was coś, właśnie nagram rolkę, w której to z tej strony użyłam tego różu z Diora w kolorze Coral 004, a z tej strony użyłam naszego różu w kolorze pomarańczowym. Jak widzicie, kolor jest bardzo zbliżony. Nasz róż jest trochę bardziej połyskujący. Tutaj dużo osób mówi, że nie potrzeba rozświetlacza, jak się go używa. Coś w tym jest, także ten kolor nie jest identyczny, ale jest bardzo, bardzo podobny i również mi się podoba. Chciałam, żeby był róż koralowy w naszej paletce, żeby dziewczyny, które mają ciepły odcień skóry, mogły znaleźć coś dla siebie. Na koniec usta i ostatnio bardzo lubię tę konturówkę, to jest 515 Antique Rose od Hean. Okay. I na koniec nasz błyszczyk w kolorze pink. I tak to wygląda. Ok, moi kochani, ja lecę ogarniać włosy i uciekam do biura. Mam nadzieję, że dzisiejszy makijaż, dzisiejszy Get Ready Wam się podobało. Bardzo jestem zadowolona z tych kresek z DM-u, z produktów do brwi. Naprawdę podobają mi się. A pozostałe to już były, wiecie, inna bajka, ale mam nadzieję, że miło się ze mną szykowało. Jeżeli tak, proszę o kciuki w górę i widzimy się w kolejnym buziaki. Pa, pa.